W niedzielę prawie siedem tysięcy biegaczy ruszy ze startu siedemnastego P K O Poznań Półmaratonu. Frekwencja dopisała, chociaż trzy lata temu ten wynik był jeszcze bardziej imponujący.
Do tej rekordowej frekwencji troszeczkę nam daleko. Pamiętamy te czasy, kiedy gościliśmy tutaj na Międzynarodowych Targach Poznańskich i na starcie oczywiście półmaratonu ponad jedenaście tysięcy uczestników. Ale musimy troszeczkę na te czasy jeszcze poczekać. Wynik nas bardzo mocno satysfakcjonuje. Ponad sześć tysięcy siedemset osób zapisało się do tej pory na czternasty P K O Poznań Półmaraton.
Liczba ta może jeszcze ulec zmianie, bo zapisy trwają do soboty do godzin wieczornych. Trasa biegu bez zmian, bez eksperymentów. Organizatorzy liczą na szybkie bieganie.
Chcemy powalczyć o te takie rekordy trasy, rekordy Polski. A jeżeli ta trasa jest stała i znana, no i oczywiście sprawdzona przez tych najlepszych i przez większość zawodników, no to to jest tak naprawdę przy optymalnej pogodzie. Mamy nadzieję, że ona w niedzielę będzie, bo dziś troszeczkę mocniej wieje, no to ona by dała te możliwości rzeczywiście już osiągania i wśród amatorów tych życiówek.
A wśród zawodowców rekordów trasy i Polski. O pobicie tego drugiego postara się przede wszystkim Krystian Zalewski, a jest to rekord należący do niego samego, który ustanowił dwa lata temu. Godzina, minuta i trzydzieści dwie sekundy. Tegoroczne zawody będą wyjątkowe jeszcze z innego powodu. Każdy, kto dobiegnie na metę, otrzyma niepowtarzalny medal.
My oczywiście słyniemy tutaj z takich naszych elementów regionalnych i bardzo mocno uwielbiamy ten patriotyzm lokalny i te historie albo ważne wydarzenia z Poznania czy Wielkopolski uwieczniać na medalach, czy to maratonu, czy półmaratonu. No w tym roku mamy nie lada gratkę nie tylko dla fanów biegania, ale właśnie też kibiców piłki nożnej. Stulecie naszego klubu K K S Lech. No nic, tylko biegać, przyjmować ten medal. Jest piękny, lokomotywa, herb Lecha.
I hasło nigdy się nie poddawaj. Biegacze wystartują w niedzielę o dziesiątej. Transmisja z tego wydarzenia dostępna będzie od dziewiątej czterdzieści pięć na antenach Fanklub T V i W T K.